Witam Was bardzo serdecznie. Dziś temat elektryfikacja w serii gier Farming Simulator. Czy powinna ona mieć tam właśnie miejsce? Czy takie maszyny są nam potrzebne? W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, sobie to omówimy. Także już nie przedłużam i lecimy, bo temat jest nie do przegapienia. Zaczynając już ten temat, przypomnijmy sobie, że wszystko się zaczęło od Farminga Simulator 19, od dodatku Alpejskie Rolnictwo, gdzie dodali nam ciągnik Rigitrac SKE 50. Była to pierwsza elektryczna maszyna w serii gier Farming Simulator. W 22 oczywiście doszło nam ich więcej. Doszło nam m.in. ładowarka teleskopowa Faresin 626 Full Electric, a także ładowarka kołowa Schäffer 23E. Przenieśli nam jeszcze wcześniej wspomnianego Rigitraca SKE 50, a także doszedł ciągnik New Holland TK4 Methane Power, który, jak możecie usłyszeć z nazwy, jest napędzany metanem. W teorii można pomyśleć, że Giants Software dodaje nam więcej różnorodności, jeśli chodzi o maszyny, a w praktyczności jest trochę inaczej. Bo o ile do elektrycznych maszyn musimy mieć postawioną na gospodarstwie specjalną ładowarkę, od której załadowanie takiej maszyny ciągnie nam kasę. A także sama cena tych maszyn, no, jest horrendalna w stosunku do rówieśników. No, tak na przykładzie wam porównam ładowarkę teleskopową Faresin 626, Klasika i Full Electric. Weźmiemy sobie takiego klasyka. On ma 64 konie mocy, może jechać 32 na godzinę i kosztuje gdzieś w granicach 74-73 tysięcy euro, czy tam dolarów, czy funtów. Natomiast weźmy sobie na porównanie elektryka. 34 konie mocy, może jechać 15 km na godzinę maksymalnie. A cena? Brakuje 1000, żeby kosztowało 100 tysięcy. Naprawdę to jest według mnie chore. Pomimo że są słabsze o wiele, to cena i tak będzie horrendalnie wyższa. Oczywiście nie zapominajmy też, że musimy postawić specjalną ładowarkę, która też ściągnie kasę z naszego konta za ładowanie maszyny. Tak samo i wcześniej wspomniany u mnie na odcinku ciągnik New Holland TK4 Methane Power. Jest to ciągnik napędzany na metan, więc też musimy postawić stację biometanu do jego tankowania. I to też nam bierze kasę z konta. Jest to ciągnik przeznaczony do prac sadowniczych. Jest on na gąsienicach i jedzie zaledwie 12 km na godzinę, a kosztuje on 55 tysięcy dolarów, funtów czy euro. W porównaniu do rówieśników też jest to cena horrendalna. Za to, co otrzymujemy, za taką ilość pieniędzy moglibyśmy dostać coś lepszego. Więc tak jak mówię, chcieli urozmaicić, ale im nie wyszło. Bo lepiej sobie kupić tańszą spalinówkę i będzie ona o wiele tańsza w utrzymaniu.
Moim zdaniem Giants Software, jak chce coś urozmaicać, to niech robi to z rozsądkiem, bo przez takie horrendalne ceny tych maszyn mało graczy decyduje się na takie maszyny, ponieważ są one za drogie i za taką cenę możemy kupić se coś lepszego. Czy są one potrzebne w farmingu? Można by tu się dużo zastanawiać i rozważać. Natomiast jak zobaczyliśmy to w praktyce, to można pomyśleć, że po ciul one tutaj są. Skoro tak jak mówię, za taką cenę mogę mieć coś lepszego, albo zaoszczędzić i kupić tańsze, to samo, ale lepsze. Moim zdaniem takie wdrożenie ekologii i elektryfikacja w farmingu po prostu nie ma sensu, bo przecież nauczyliśmy się, że zawsze takie maszyny są napędzane olejem napędowym. Ja myślę, że Giants Software powinien przemyśleć, czy taki pomysł jest rozsądny, czy dużo ludzi będzie z tego korzystać, czy my ustalamy coś źle, a nie wdrażać nam coś, co później okazuje się, że jest bezużyteczne. A wy co sądzicie na temat elektryfikacji całej tej ekologii w seriach gier Farming Simulator? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem kończymy jak dobrze ten omówiony materiał. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście swoje 4 minuty życia. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał wam się podobał. Walnijcie suba, by nie przegapić takich materiałów, bo od ostatniego materiału przybyło nas o wiele. Jest nas akurat 126 i lecimy po więcej. Do następnego. Cześć!